Witajcie, tu Dino Danio. Yy, mam nadzieję, że teraz się nagra yy, jak porządnie. Będziemy dzisiaj yy, takie coś yy, pole z, yy, z tym. Tylko odłożę w ogóle, yy, odłożę yy, te rzeczy, co poprzednio mi się nie nagrało, tak jak powinno. Yy. Dobra. Mamy, mamy, mamy. Będziemy. O, to. Wezmę. Y. Na razie. Dobra. Dobra. Weźmiemy. Pyk. Dobra. Mamy to. Mm. O. Weźmiemy. Najpierw w ogóle, najpierw musimy, e, najpierw musimy w ogóle, e, nie, nie, lepiej nie. E, no. I pole. Hop. Najpierw jeszcze. Dobra. Dobra. Pyk. Dobra.
Jagody. Może. Dobra. Mamy to. Mm. Obojętnie na szczęście. Będzie, będę miał więcej tych pól tego jagód. Nie wiem, czy to się nazywa jagody. O, będziemy tak. Wiemy o tym, że lubicie, jak buduję. Jeszcze bym chciał, w ogóle muszę pozbierać, żeby pomni-, twarz zrobić mojej idolki. O. No. Niech teraz. No teraz idę spać z mieczem. Dobra, jedziemy spać. Bo zacina się, ścina za bardzo w ogóle yy, moją grę jak pada. Ja nie wiem czemu. Nie lubię jak pada we w grze. Dobra. Mam nadzieję, że przestanie padać. Padać. No. Mamy to. Kilka mamy. I teraz jeszcze, nie wiem, te drzewka doradźcie mi. Nie wiem, gdzie drzewka mam w ogóle posadzić tych, czy muszę w ogóle przemyśleć, gdzie posadzić najlepiej drzewka takie. Mamy jedną budowlę. No, jeszcze. E, musimy jeszcze Musimy jeszcze, o, musimy tam zboże w ogóle. Ukradnę zboże od tego. Yy, chyba, że tu nie ma. No nie ma. Dobra. Nie ma. Bo nie ma zboże. Yy. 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 Opa. Yy, marchewki tym razem. Później po odcinku posprzątam marchewki. Yy, tu piasek, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Dobra. Resztę musi być, albo nie, w lodówce musi być. No, myślałem, że w lodówce. I ostatnio miałem taką os- sytuację, że w szkole y, nikt mnie nie słuchał. Nikt mnie nie słuchał. Zamiast słuchać mnie, to y, gdzieś mają w ogóle, tak? No nie. I, i po prostu po prostu się nie zazłościłem na pewno, nie? Po prostu przykro mi było, aż musi być na dole. No. A zamiast wysłuchać mnie, to, to i gdzie mają gdzieś. No. Także wracamy do odcinka. Gdzie tu mam? Tu jeszcze jedną wezmę i jeszcze jedną marchew wezmę. Coś jeszcze? Nie. Więcej nie. Windę. I nie wiem, czy winda w ogóle będzie w ogóle tak Działać w ogóle. Nie wiem jak, nie wiem jak mam zrobić w ogóle tak, żeby, żeby no, windę tą uruchomić. Powiedzcie mi, będzie głośno teraz. No! Głośno, co nie? Masakra głośno. Masakra. Kury nie muszę. E, świnie. Ja bym jeszcze chciał hodować w ogóle tak. E, e, no. Hodować lamy, żeby e, i żeby kozy. Na kozy gdzie indziej. No. Słyszeliście, jak nie wiem co. Masakra, tam jest głośno. W lodówce. Niech latają sobie. I w ogóle tak zrobiliśmy. A, a we ostrzyć muszę w ogóle tak mamy.
Nie, tego nie możemy. Tego też nie możemy. Tu e, chciałbym e, inaczej spawn w ogóle zrobić. Ja w ogóle na spawnie bym musiał w ogóle na spawnie. Dobra. No. Także będziemy kończyć ten odcinek i do usłyszenia, do zobaczenia i papa.